Witajcie, kochani, 26 grudnia świętujemy cały czas Boże Narodzenie. Dziś ze Świętym Szczepanem, pierwszym męczennikiem, dziś obchodzimy Jego święto. Wsłuchajmy się w słowo z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz duch ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Obraz, który wyłania się z dzisiejszej Ewangelii, to obraz ludzkości głęboko podzielonej, ludzi głęboko ze sobą skrzywdzonych i żyjących we wzajemnej wrogości. A jednocześnie jest to obraz uzupełniony o obecność Boga człowieka, Jezusa Chrystusa, który tę ludzkość ze sobą skłóconą, ludzkość na wojnie, pojednał w sobie i między sobą. Dołącz do mnie w modlitwie o pokój. Wpisz także swoje intencje w komentarzu. Panie Jezu Chryste, Ty jesteś jedynym lekarstwem. Na nienawiść i wrogość pomiędzy ludźmi. Przyjdź jako to lekarstwo na nasze losy. Ty, Panie, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Czekamy na Wasze intencje wpisywane w komentarzach. Dziękujemy Wam za to, że dzielicie się swoim życiem, swoimi intencjami modlitwy. My odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem wsparcia fragmentem, który jest dedykowany właśnie Tobie. Tym bardziej. Zapraszam, zachęcam do tej wymiany spraw, w których modlimy się za siebie nawzajem. Do usłyszenia.